Szczęść Boże, witajcie. Chciałbym Was bardzo zaprosić na kolejny rok formacyjny na podstawie Pisma Świętego ze Słowem Bożym. To jest rok formacyjny mówiący o drodze ucznia, który towarzyszy Panu Jezusowi. Przeszliśmy już drogę z Markiem, Mateuszem, Łukaszem i teraz jeszcze zanim przejdziemy do Ewangelii według świętego Jana, to w tym roku będziemy przeżywali ten rok formacyjny. W tym roku będziemy rozważać Dzieje Apostolskie, które są naturalną kontynuacją Ewangelii według świętego Łukasza, bo autor, wszystko na to wskazuje, jest ten sam. I bardzo chcę Was zaprosić do uczestnictwa w tym roku formacyjnym. W Dziejach Apostolskich na samym początku mamy takie zdanie. Pierwszą księgę napisałem Teofilu o wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczał od początku aż do dnia, w którym dał polecenia apostołom, których sobie wybrał przez Ducha Świętego, a potem został wzięty do nieba. W oryginalnym tłumaczeniu, znaczy w, <laughs> w tekście oryginalnym mamy napisane, że pierwszą księgę Teofi- Łukasz napisał do Teofila o wszystkim, co Jezus zaczął czynić i nauczać od początku aż do dnia, w którym dał polecenia apostołom, których sobie wybrał przez Ducha Świętego. To jedno słówko, że Jezus zaczął czynić i nauczać, bardzo dużo zmienia, bo Łukasz daje nam do zrozumienia, że to, co się wydarzyło w Ewangelii od momentu narodzenia Pana Jezusa aż do Jego śmierci i zmartwychwstania, w niebo wstąpienia nawet, to jest tylko początek. Jezus tutaj zaczął czynić. I co ciekawe, bardzo jasno też Łukasz daje do zrozumienia, że to, że Pan Jezus do nieba wstąpił i teraz zostaje wspólnota apostołów, wspólnota Kościoła, która zaczyna funkcjonować, to nie oznacza, że ta wspólnota teraz mówi o Panu Jezusie i robi jakieś swoje dzieło. Nie, Jezus tutaj tak naprawdę działa, tu i teraz, w tym momencie. To nie jest tak, że On działał wtedy, kiedy był fizycznie obecny na ziemi, a potem zniknął. On działa teraz cały czas, a tamto był zaledwie początek. Jezus działa tu i teraz. I to jest niezwykle ważne przesłanie tej Ewangelii, bo czy dziejów apostolskich. Kiedyś usłyszałem takie zdanie, że Ewangelia według świętego Łukasza jest o Panu Jezusie, natomiast Dzieje Apostolskie to jest Ewangelia o działaniu Ducha Świętego w Kościele. I w tym tekście mamy bardzo wyraźne sformułowanie tego, czym jest Kościół, bardzo wyraźnie ponazywane to wszystko, czym jest Kościół, bardzo wyraźnie też ponazywane, jak w tym wszystkim działa Duch Święty. I bardzo ważnym wątkiem, który się przewija w Dziejach Apostolskich, jest imię Pana Jezusa.
Na początku zaraz będziemy słyszeli to, jak Piotr i Jan uzdrawiają w imię Pana Jezusa. Jest im zakazywane głosić w imię Pana Jezusa. Później <clears throat> Paweł też naucza w imię Pana Jezusa. Siedzi w więzieniu i z jego listów dowiadujemy się o tym, co to znaczy cierpieć dla imienia Jezusa. To jest niezwykle ważny wątek. Dlaczego? Zobaczcie, że nie pojawia się tutaj taki tekst, żeby mówić o Jezusie, głosić o Jezusie, nauczać o Jezusie. Nie, jest bardzo precyzyjnie sformułowane, że ma się robić nie o Nim, ale w Jego imię. To znaczy, że funkcjonujemy tutaj mając Jego władzę. Wydaje mi się, że to jest niezwykle ważny tekst, niezwykle ważne słowo, które jest dane dzisiaj nam na tu i teraz, bo to słowo przypomina nam, że to właśnie dzięki nam Jezus Chrystus może być uobecniony tu i teraz. To jest, ta Ewangelia się dzieje, można powiedzieć, Ewangelia o Duchu Świętym, Dzieje Apostolskie, to się dzieje. Tu i teraz Duch Święty działa przez nas w imię Jezusa. Bardzo chcę Was do tego zaprosić, bo to się może uobecnić. Jesteśmy bardzo do tego zaproszeni przez Ducha Świętego, by uobecniać Chrystusa, by działać w Jego imię. Dzisiaj bardzo chyba tego też potrzebujemy. Potrzebujemy doświadczyć spotkania z żywym Chrystusem, potrzebujemy sami doświadczać tego, że On działa, że jest mocny, ale jeszcze bardziej świat potrzebuje doświadczyć Jezusa, a my, mając łaskę poznania Jego, możemy Go uobecniać. Zapraszam Was do tego. Niech Duch Święty w tym czasie tego roku formacyjnego z dziejami apostolskimi uzdalnia nas do tego uobecniania Chrystusa we wszystkich miejscach, gdzie jesteśmy posłani. Szczęść Boże!
Spotkania formacyjne odbywają się od października do czerwca w każdy drugi poniedziałek miesiąca. Oprócz tego mamy dwa spotkania na żywo w dwa weekendy w roku. Jeden jest zimą, drugi weekend wiosną. Poza tym zapisów można dokonywać już teraz na adres lew kropka judy kropka op małpa gmail kropka com do jedenastego października tego roku. Pierwsze spotkanie mamy trzynastego października na platformie Google Meet o godzinie dziewiętnastej. Link do spotkania zostanie Wam rozesłany mailem, kiedy dokonacie rejestracji na formację.